Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał o charakterystyce geograficzno-naukowej. Jak donoszą naukowcy, dochodzi do rozrywania się kontynentu afrykańskiego, który może w przyszłości poskutkować podziałem Afryki na części oraz powstaniem nowego oceanu na Ziemi. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie dziennik naukowy kropka p l pod tytułem Afryka powoli pęka. Naukowcy prognozują powstanie nowego oceanu. Jak uczono nas na lekcjach geografii, kontynenty na naszej planecie stale się przemieszczają. Jednym z przejawów tego zjawiska są występujące trzęsienia ziemi. Wiele milionów lat temu układ kontynentów był znacznie inny niż obecnie, a w dziejach Ziemi istniał nawet jeden superkontynent Pangea. Nie bez powodu porównuje się czasem ziemskie kontynenty do elementów układanki, do puzli. Wystarczy spojrzeć na ich kształt. Przykładowo zachodnie wybrzeże Afryki i wschodnie wybrzeże Ameryki Południowej wydają się bardzo dobrze do siebie pasować. A wynika to z faktu, że przed milionami lat rzeczywiście stykały się one w tym właśnie miejscu. Natomiast do ich rozdzielenia doszło około stu trzydziestu ośmiu milionów lat temu. Jak donosi dziennik naukowy kropka p l, naukowcy twierdzą, że Afryka rozpada się na dwie części, co ostatecznie doprowadzi do powstania nowego oceanu. Chociaż proces ten zajmie miliony lat, to jak przekonują uczeni, oddzieli obecne tereny Somalii, części Kenii, Etiopii i Tanzanii od reszty kontynentu. Z Afryką dzieje się coś istotnego, co nieodwracalnie zmieni jej kształt i wygląd. Istotne znaczenie ma tutaj Wielki Rów Wschodni. Rów tektoniczny, który jest częścią wielkich rowów afrykańskich. Przebiega on przez wiele państw, takich jak Etiopia, Kenia, Demokratyczna Republika Konga, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Tanzania, Malawi oraz Mozambik. W dwa tysiące osiemnastym roku świat obiegły materiały filmowe i zdjęcia pokazujące potężne pęknięcie, do jakiego doszło w Kenii. Już wtedy pojawiły się głosy, że Afryka rozpada się na naszych oczach. Ruchy tektoniczne mające miejsce wzdłuż wschodnioafrykańskiego systemu sprawiają, że płyta afrykańska dzieli się stopniowo na dwie części, zaś płyty somalijska oraz nubijska stopniowo zaczynają oddalać się od siebie. To bardzo powolny proces. Ruch następuje z prędkością milimetrów na rok. Ślady ruchów tektonicznych widać gołym okiem, nie tylko w Afryce. Innym znanym przykładem jest uskok San Andreas. Formacja rozciąga się w Kalifornii na długości około tysiąc dwieście kilometrów.
To naturalna granica między płytami pacyficzną i północnoamerykańską. Region jest narażony na trzęsienia ziemi. Wszystkie te informacje oznaczają, że Afryka w ciągu kolejnych milionów lat zostanie rozerwana na dwie części, pomiędzy którymi prawdopodobnie dojdzie do wytworzenia się nowego oceanu. Ocenia się, że zmiany te przybiorą bardziej drastyczną formę za jakieś pięć do dziesięciu milionów lat. I to w tym okresie najpewniej dojdzie do utworzenia się nowego akwenu wodnego. My utworzenia się nowego oceanu nie dożyjemy. Najprawdopodobniej ludzkości też już nie będzie. To uwidacznia, jak wiele lat istnieje Ziemia, a jak krótko my na niej żyjemy. Ruchy płyt tektonicznych są nieuchronne. Jednak powodują nie tylko przesuwanie się kontynentów, ale również trzęsienia ziemi, które sieją spustoszenie, czego dowodem są ostatnie trzęsienia ziemi w Turcji. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i wynagrodzicie go łapką w górę oraz subskrypcją kanału. Pozdrawiam i do usłyszenia.